Po co Wam promocja na YouTubie?
No, cały świat się zmienia, my także musimy dostosowywać nasz przekaz do tego, czego oczekują ludzie. Także dlatego tak większa ekspansja nasza w internecie, stąd też pomysł na to, żeby zamieścić pierwszy film promocyjny na portalu YouTube, ale także stworzyć stronę fanowską na Facebooku i w ten sposób docierać do ludzi z informacjami, które chcielibyśmy przekazać. A chcielibyśmy przekazać między innymi to, że praca w policji to nie tylko te spektakularne akcje zatrzymania, wejścia antyterrorystów, które widzą na co dzień w internecie czy też w telewizji, ale to także profilaktyka.
Czy to oznacza, że e, policja cieszy się małym e, zaufaniem ludzi?
Nie, absolutnie, wręcz przeciwnie i dlatego staramy się do, dotrzeć do ludzi na każdy sposób. Przyzwyczailiśmy się do informacji w prasie, przyzwyczailiśmy się do informacji w radiu, w telewizji, ale chcemy też dotrzeć do młodych ludzi, a oni nierzadko nie czytają gazet i też nierzadko nie, nie oglądają tych głównych mainstreamowych serwisów informacyjnych. Siedzą w internecie, mówiąc kolokwialnie, siedzą na różnych forach i my tam chcemy zaistnieć, chcemy im pokazać naszą pracę, chcemy ich zachęcić być może do wstąpienia do policji. No i chcemy pokazać, że policja właściwie odwala kawał dobrej roboty.
Rozumiem, że to ma być jakiś cykl.
Tak, to nie jest nasz pierwszy film i to nie jest na pewno nasz ostatni film. Będziemy się starali regularnie, w miarę często dostarczać nowe, kolejne nagrania dla internautów.
Czyli jest to y, chwyt marketingowy.
Można tak w pewnym stopniu powiedzieć, bo każda instytucja właściwie w, w obecnym świecie potrzebuje pewnego marketingu. My chcemy pokazać, my chcemy pokazać głównie to, jak dbamy, inaczej wróć. Chcielibyśmy pokazać, jak rzeczywiście wygląda dbałość o bezpieczeństwo w naszym województwie i to, że policja to nie są tylko, powiedzmy, drogówka, to nie są tylko mandaty, to nie są tylko te spektakularne akcje, które właśnie czasami w mainstreamowych wiadomościach widać, tylko policja to jest taka mrówcza praca, którą wykonuje sztab wspaniałych ludzi i tak naprawdę sztab ludzi, których nie widać na co dzień i właśnie ich przede wszystkim chcielibyśmy pokazać.
Do kogo są skierowane te filmy?
Ja myślę, że do każdej osoby to nasz przekaz, czy też każdy z nas jest w jakiś tam sposób, zależy nam na bezpieczeństwie, prawda? Dlatego nasze filmy mają to bezpieczeństwo propagować, mówić o tym, w jaki sposób możemy też sami, czy też we współpracy z policją to bezpieczeństwo sobie zapewnić.